Cześć, z tej strony Remek z Motocontrolera, a to jest kolejny odcinek Okiem Eksperta. W dzisiejszym odcinku historia pewnej Mazdy, czyli, jak to się niektórzy śmieją, producenta, który przy budowie swoich samochodów inspirował się Flintstonami, bo po kilku latach brakuje w tych samochodach podłogi. No ale możemy się śmiać z tego oczywiście, no Mazda słabo zabezpiecza swoje samochody antykorozyjnie, przynajmniej od spodu. Natomiast ma inne walory. Mam tutaj na myśli jednostki napędowe, gdzie są one naprawdę fajne. Mazda nie ulega downsizingowi, nie zmniejsza pojemności, wręcz idzie w drugą stronę. Te pojemności są większe, nawet teraz wypuścili diesla 3.3 sześciocylindrowego, gdzie przy takiej marce nie premium, no to jest bardzo, bardzo fajne. Ja to akurat bardzo doceniam, ponieważ no, jak sami dobrze wiemy, motoryzacja się kończy, te silniki, litróweczki w większości, trzy cylindry, tak dalej. No nie tędy droga, nie tędy droga, więc Mazda jak dla mnie na plus. Sprawdzany samochód Mazda 3. Z ogłoszenia wynikało, że jest to samochód z 2014 roku z benzynowym silnikiem dwulitrowym, 120 koni, bez turbiny, niewyżyłowany, prosta jednostka, może nie za szybka, ale odwdzięcza się niskimi kosztami eksploatacji. Samochód w manualnej skrzyni biegów był zaznaczony jako bezwypadkowy, serwisowany, sprowadzony z Niemiec. Przebieg 80 tysięcy kilometrów, a cena, za jaką był wystawiony, to 49 800 zł. A więc co, pojechałem na miejsce.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Klient zamówił sobie pakiet Maxi, czyli oprócz standardowego sprawdzenia jeszcze obejrzenie auta od spodu na podnośniku i dodatkowo podłączenie komputera diagnostycznego. Obejrzałem sobie ją z zewnątrz, jakieś delikatne obicia, ryski, czyli takie typowe ślady eksploatacji. Zacząłem sprawdzać grubość powłoki lakierniczej, no bo auto jako bezwypadkowe, no niestety, no nie do końca. Z lewej strony na tylnym błotniku ponad 1000 mikronów, czyli błotnik naprawiany przy użyciu masy szpachlowej. Prawa strona cała przelakierowana, druga warstwa lakieru. No i powiem Wam dach. Dach też miał 200 mikronów, nie? Gdzie elementy oryginalne, tak jak maska czy tylna klapa, miały po 100 mikronów i tutaj z lewej strony też błotnik i drzwi też miały po około 100 mikronów. I sprawdzałem ten dach dwa razy, czy na pewno gdzieś tam źle nie przyłożyłem miernika. No ale nie, no, ale no 200, czyli wychodzi na to, że dach też był przelakierowany. Dlaczego, z jakiego powodu, tego nie wiemy. Szczeliny pomiędzy elementami, no z przodu maska była słabo spasowana, było widać, że było coś tam robione, bo na masce też była druga warstwa lakieru. Co dalej? Spojrzałem na opony. Słuchajcie, opony z 2013 roku, czyli prawdopodobnie ta Mazda na tych oponach wyjechała z salonu, no i do tej pory jeździła na nich. No ale 80 tysięcy, ktoś może mało jeździł, no ale opony, no śmietnik. No niestety, niestety śmietnik. Patrząc pod maskę, jak się otwierało maskę, no to silnik wyglądał i cała tutaj komora jak nowy. Prawdopodobnie było wyczyszczone, ale może przy tym przebiegu ktoś dbał, ale naprawdę tam można było, spod maski można było jeść. Naprawdę było mega, mega czysto. W środku samochód był przygotowany do sprzedaży. Był w miarę czysty, wysprzątany. Na podsufitce było jakaś tam plamka brudna czy dwie, ale to eksploatacja, to mało, mało istotne. Wszystkie systemy, każdy guziczek posprawdzałem, w środku całe wyposażenie, wszystko działało. Jedynie no, wyświetlacz tutaj ten centralny na desce od systemu no, był pęknięty. I z prawej, i z lewej strony miał właśnie pęknięcie, ale o dziwo no, reagował na dotyk, działał, wszystko było ok, no ale no, wyglądało to naprawdę słabo. Kierownica też, skóra na kierownicy, no miała, no kurczę, no miała przetarcia, no nie na 80 tysięcy, chyba że, bo to też się tak zdarza, no każdy z nas ma inną skórę, wykonuje inne czynności w życiu i czasami się zdarza tak, że no, samochody no, mają przetartą tą skórę na kierownicy. No tu była ewidentnie przetarta i te 80 tysięcy to od razu powinna się zapalić czerwona lampka, nie? Jeżeli chodzi o ten przebieg, który był wskazany na liczniku. I co? No, samochód był już zarejestrowany w Polsce, ubezpieczony, przejechałem się nim, długo stał na placu, więc przy hamowaniu słychać było tarcie. Na tarczach też to było widać, że był taki rdzawy nalot, więc pewnie trzeba by się nim trochę przejechać i byłoby ok, bo same tarcze i klocki były w niezłym stanie. Tam jeszcze było to jak najbardziej do jazdy. Ciężko wchodziła dwójka i czwórka.
Nie wiem, może też, że długo stał, ale no taki był fakt stwierdzony, że dwójka i czwórka wchodziły o wiele ciężej niż inne przełożenia. No i co, wjechaliśmy tym samochodem też na podnośnik. <clears throat> Podnieśliśmy ten samochód, no i tam, jak to w Mazdzie. No wszędzie była ruda, po prostu wszędzie. Oczywiście osłony plastikowe, jakbyśmy je pościągali, to pewnie też tam byłoby źle. No auto nadawało się od razu do zabezpieczenia antykorozyjnego. Ja nie wiem, czy ono może stało gdzieś w wodzie, no, sprowadzony z Niemiec, tam po wodzie częściej niż u nas, albo to po prostu, no, po prostu Mazda. Po prostu Mazda. Więc co, jeszcze zapytałem o historię serwisową. Pan nie miał takiej historii. Nie wiedział. Mówił, że może jest elektroniczna, ale też nie był tego pewny. <laughs> I tyle o historii. Samochód podłączyłem też do komputera diagnostycznego. Tutaj żadnych błędów komputer nie wykazał w żadnym z modułów. Kontrolki się żadne też nie świeciły, więc pod tym względem było ok.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po WIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
No i co? No niestety, no samochód nie został polecony ze względu na to, że nie był zgodny z opisem. Jednak te lakierowanie, naprawiany ten tylny błotnik, nie wiadomo co to na tym dachu, dlaczego druga warstwa lakieru, od spodu, tak jak mówiłem, no dramat, opony śmietnik. No i co, auto fajne ogólnie, fajnie się nim jeździ, fajny silnik, no ale no niestety, no nie ten egzemplarz, chyba że ktoś chciałby do niego dołożyć dobrych parę złotych, no bo czy opony, czy to zabezpieczenie antykorozyjne, no to nie mówimy tutaj o setkach, tylko mówimy niestety o tysiącach złotych. Nie? No i tak się skończyły te oględziny. Niestety kolejne auto niepolecone. Szukamy dla Was dalej samochodów. Mamy nadzieję, że trafi się jakiś naprawdę fajny egzemplarz, fajny rodzynek, który będzie godny polecenia. To co, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć!